Cześć, witam w programie Zapytaj Magdę. Dzisiejszy odcinek dedykuję komunikatorom online, czyli takim programom i aplikacjom, dzięki którym możecie rozmawiać i pisać wiadomości. Zanim wymienię Wam różne popularne komunikatory dostępne na rynku, chcę Wam powiedzieć o czymś bardzo ważnym, a mianowicie, aby móc korzystać z komunikatorów, trzeba mieć połączenie z internetem. Bez połączenia z internetem nie ma możliwości skorzystania z komunikatorów online. Większość komunikatorów ma wersję na telefon i na komputer. Teraz przedstawię Wam kilka popularnych komunikatorów. Tak jak powiedziałam, większość komunikatorów ma wersję zarówno na komputer, jak i na telefon. Jeżeli jest inaczej, powiem Wam o tym. No to zaczynamy. Messenger. Messenger jest jednym z bardziej popularnych programów, aplikacji. Należy do Facebooka. Aby korzystać z Messengera, trzeba mieć konto na Facebooka. Dzięki temu programowi możemy wysyłać wiadomości, dzwonić do siebie, nagrywać filmy. Możemy robić bardzo dużo różnych rzeczy, komunikować się na różne sposoby. Kolejnym komunikatorem jest Skype. Skype był kiedyś bardzo, bardzo popularny. Teraz już jest mniej popularny, natomiast nadal można z niego korzystać. Najczęściej używamy go na komputerze. Możemy dzwonić, pisać, organizować rozmowy grupowe. Kolejnym programem jest WhatsApp. To bardzo popularna aplikacja na telefon i to jest szczególne dla tego programu. Jest on przede wszystkim dedykowany na telefon. Ma także wersję na komputer, ale korzysta z niej się zdecydowanie rzadziej. I to, co jest również wyjątkowego w tej aplikacji, to to, że wystarczy mieć numer telefonu, żeby z niej korzystać. Nie trzeba zakładać dodatkowego konta. Kolejnym programem do komunikacji jest Google Meet. Google Meet ma wersję zarówno na telefon, jak i na komputer. To, co jest szczególnego w tym programie, to fakt, że może z niego korzystać równocześnie nawet kilkadziesiąt osób. I jest to nadal fajne i praktyczne. Na rynku dostępne są również inne programy do komunikacji. Chcę, żebyście znali ich nazwy. Są to Viber, Microsoft Teams, Zoom, Telegram. Możecie spotkać się również z innymi nazwami, jednak te, które wymieniłam, są najpopularniejsze.
Programy, które wymieniłam, służą do komunikacji. Mam nadzieję, że będziecie z nich korzystać i dobrze się bawić. Dziękuję za dzisiaj. To byłam ja, Magda, z programu Zapytaj Magdę. Zapraszam na następny odcinek. Cześć!